Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem porozmawiać o trzech bardzo ważnych umiejętnościach prowadzenia relacji z kobietą, także warto posłuchać do samego końca, bo na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwsza ważna umiejętność. Kiedy rozmawiasz z kobietą, nie bój się stawić czoła dziewczynie. O co mi chodzi? Nie chodzi mi o to, że Ty masz się kłócić z tą dziewczyną, nie chodzi mi o to, że masz być zarozumiały, tylko często boicie się odmówić dziewczynie. Boicie się zaprotestować w rozmowie. Krępujesz się powiedzieć dziewczynie nie, bo sobie myślisz, ona mnie odrzuci. Skoro pokażę, że mam inne zdanie na ten temat, o którym mówimy, to ona stwierdzi, że ja jestem facetem, z którym się nie polubi. Otóż kiedy spotykasz się z kobietą i mówisz do niej, ja też mam tak samo, myślę dokładnie tak jak ty, kobieta wcale nie czuje się podniecona rozmową. Dlaczego? Ponieważ wyczuwa, że ty się właśnie przymilasz. Więc jeśli chcesz uniknąć tego typu sytuacji, o wiele lepiej jest dla ciebie, żebyś stawił czoła dziewczynie. I tak kiedy rozmawiasz z dziewczyną, ona ci mówi, że seks nie jest najważniejszy w relacji, możesz jej powiedzieć, skoro tak sądzisz, no to nie będziemy się spotykać, bo ja myślę zupełnie inaczej. Ja uważam, że bez seksu nie można stworzyć fajnego związku. I wtedy ty ją dominujesz, ty ją prowadzisz, ty komunikujesz jej, co dla ciebie jest istotne. W wielu przypadkach ulegacie kobiecie i tak jak tutaj opowiadam o tych sytuacjach łóżkowych, często jak kobieta mówi, seks nie jest taki ważny, no to facet jej przytakuje, mówi, masz rację, myślę dokładnie tak samo jak ty. No i oczywiście kobieta wtedy też wyczuwa, że ty się przymilasz, że jesteś zbyt dobry, bo skoro seks dla ciebie nie jest ważny, to co z ciebie za facet? Po co ci ta kobieta? Do czego zmierzasz w tej relacji? Po co chcesz się z nią spotykać? Żeby tylko rozmawiać? Weź pod uwagę, że kobieta też się nad tym zastanawia, kiedy mówisz do niej tego typu słowa i myślę, że to jest naprawdę istotne, a często tego nie rozumiecie. Kolejna kwestia. Jeśli ona ci mówi o tym, co się liczy dla niej w związku, w relacji, nawet warto jej powiedzieć, że ty masz zupełnie inaczej. Dla ciebie się liczy dobra komunikacja, a wiesz, a dla mnie się liczy to, żeby dziewczyna mnie słuchała. A dla mnie się liczy to, żeby kobieta zgadzała się ze mną we wszystkich tematach, ale z tobą to ja się już nie potrafię zgodzić, bo widzę, że ty za bardzo myślisz o sobie w związku, bo ciągle myślisz o tym, co ty byś chciała uzyskać od tej relacji. Jesteś egoistyczna, jesteś kobietą, która tylko myśli o sobie. A szkoda, bo myślałem, że jesteś dziewczyną, która chce się dogadać z facetem, nie? Powiesz jej coś takiego, I z automatu kobieta się zaczyna tłumaczyć, wcale tak nie jest, nie chciałam ci tego powiedzieć, yy, przepraszam, że cię uraziłam, nie to miałam na myśli. Jeśli potrafisz w niej wzbudzić takie wątpliwości, czy jest dla ciebie atrakcyjna, często kobieta sama się zacznie tłumaczyć, no i w związku z powyższym zacznie angażować się o wiele bardziej w relacje. Więc nie chodzi o to, żebyś za każdym razem się zgadzał z dziewczyną, żebyś się przytakiwał, mam tak samo, masz rację, jasne, ja też, ja też, tylko chodzi o to, żebyś wyraził silne, męskie, niezależne zdanie, a jeśli dziewczyna się z tym nie zgadza, obróć to w żart, uśmiechnij się albo i powiedz, w takim razie my do siebie nie pasujemy. I często po tych słowach ona też będzie tobą zainteresowana, bo kobiety uwielbiają facetów, którzy mają własną, niezależną opinię i którzy wierzą w siebie. Weź to pod uwagę. Jak prowadzić relację z kobietą, jeśli kobieta się z tobą nie zgadza? Albo ci mówi, że ona zupełnie inaczej sobie związek wyobraża niż ty, nie bój się jej powiedzieć, w takim razie nie mamy o czym <laughs> rozmawiać. W takim razie ja wracam do domu, bo chcę jeszcze dzisiaj fajnie spędzić czas, bo widzę, że z tobą się nie dogadam. Kiedy ty się nauczysz, żeby ją odrzucać, kiedy ty się nauczysz, że możesz mówić jej nie, to bardzo często pojawią się zabawne sytuacje. Wiesz, co się stanie? Nagle zakończysz takie spotkanie, albo jeszcze dobrze nie wyjdziesz ze spotkania, a tutaj dziewczyna cię zacznie zaczepiać. Zapyta cię, czy ty się na mnie obraziłeś? Jesteś na mnie zły? Chodź, może pogadamy. I w tej sytuacji możesz ją doprowadzić do właściwych wniosków, dlaczego powinna się zgodzić z tym, co ty myślisz, tak? Oczywiście nie przekonuj ją do tego logicznie w tej sytuacji. Nie mów jej, słuchaj, to porozmawiajmy, może wreszcie przemyślałaś <laughs> to, co ci mówiłem, ale zadaj jej odpowiednie pytanie, zapytaj ją, no jak myślisz, dlaczego chcę wrócić do domu? Jak myślisz, dlaczego już się nie chcę z tobą spotykać? Zastanowiłaś się nad swoimi słowami? To jednak postanowiłaś zmienić swoje przekonania? To jednak myślisz tak samo jak ja? W ten sposób, kiedy ty zadajesz takie pytanie, ona sobie już o tym myśli, że zaczyna myśleć tak jak ty i poprzez to angażuje się w relacje o wiele bardziej. Dlatego polecam wykorzystać tego typu metodologię. Naucz się odmawiać dziewczynom. Ja nieraz celowo, prowokacyjnie umawiałem się z dziewczyną, a trzy godziny przed rozpoczęciem spotkania pisałem es em es a do tej dziewczyny. Nie zdążę przyjechać, niestety nie dam rady się spotkać. I co wtedy sobie myśli atrakcyjna kobieta? Przez całe życie jest atakowana, podrywana, zdobywana przez różnych facetów, a tutaj się trafił gość, który ją po prostu wystawił, tak? Prawda jest taka, że kobiety nie zapominają tego typu sytuacji. Jeśli tak poczynisz W interakcji z kobietą ona często się do ciebie <laughs> odezwie i zapamięta sobie tą sytuację na długo. Więc warto sobie to uzmysłowić, że odrzucając kobietę, generujesz o wiele więcej zainteresowania niż w sytuacji, kiedy jej przytakujesz, kiedy się przymilasz albo kiedy chcesz się z nią cały czas zgadzać i dochodzić do tych samych wniosków. To nie jest chemia w rozmowie, tylko to jest bycie zbyt miłym, które często skutkuje tym, że kobieta nie będzie chciała cię postrzegać jako tego atrakcyjnego faceta. Kolejny bardzo ważny mechanizm. Zapytasz, to skoro mam się z nią nie zgadzać, to <laughs> co mam jej powiedzieć takiego, żeby ją podekscytować? Skoro mam się nie przymilać, to jak być tym atrakcyjnym facetem? I tutaj mam dla ciebie jedną bardzo prostą radę. Wykorzystuj bezpośredniość mowy i wyrażania własnej opinii. Kiedy mnie przykładowo dziewczyna pyta w trakcie pocałunku, co ty robisz, to jej mówię, całuję cię. I dziewczyny się często wtedy śmieją, podekscytowane dużo lepiej reagują. Jak mnie dziewczyna pyta, dlaczego mnie dotykasz, to jej odpowiadam, bo jest ci ciepło. Albo bo widać, że tego chcesz. Lub mój dotyk cię rozgrzewa, widać, że ci się podoba. Kiedy ona zauważy, że ty jesteś bezpośredni, to często totalnie się rozblokuje przed dalszą interakcją. Oto przykład. Kiedyś całowałem się z dziewczyną i ta dziewczyna mnie pyta, dlaczego ty mnie rozbierasz? A ja mówię, bo wolę, żebyś siedziała nago przy mnie. I zaczęła się śmiać. W innej sytuacji dziewczyna pyta, co ty robisz, kiedy zdejmowałem jej skarpetki, a potem sweterek. A ja do niej mówię, nie widzisz? Rozbieram cię. Zaczęła się śmiać. Tak naprawdę taka bezpośredniość często nakręci jej zainteresowanie, bo kobieta wyczuje, że jesteś facetem, który się nie cacka, jest konkretny, mówi prawdę i przede wszystkim czuje się atrakcyjny. To działa, warto wykorzystać to w praktyce. Przetestuj te trzy metody, a zobaczysz naprawdę potężne efekty. Przekonaj się sam. Niestety, tylko do jutra do północy możesz pobrać pakiet siedemnastu moich kursów, aż siedemdziesiąt procent taniej. Polecam, jeśli chcesz raz na zawsze pozbyć się problemów z kobietami, pobierz te wszystkie materiały, ponad sto dwadzieścia godzin wiedzy w dużo niższej cenie do jutra do północy. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Warto wejść teraz, skorzystać, bo dzięki tym materiałom bez problemu zdobędziesz kobietę, na której ci zależy, odzyskasz dziewczynę i staniesz się facetem, którego kobiety pragną, tak? Przekonaj się sam, jak to działa. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Tylko jeszcze do jutra to wszystko siedemdziesiąt procent taniej, dlatego nie przegap, bo ta wiedza, jestem o tym przekonany, zmieni twoje życie. Korzystaj teraz.